Tlen właściwie, to tak też inaczej ta skóra.
Kochani, właśnie wychodzę od psychiatry, ponieważ ludzie, którzy mnie nękają, doprowadzili mnie do bardzo ciężkiego stanu psychicznego. Mam nadzieję, że później w sądzie sąd zwróci koszty wszystkich konsultacji, leków oraz tego, że nie mogłam wykonywać pracy, zarabiać pieniędzy. O, ten fragment tego, tej tamki.
Paliwa się mało pali.
<laughs> Nie, ale tak lubię, to jest tak ładnie, tak o. Tak w dół. O, tam ktoś na mostku siedzi.
To ta kurwa mieszka.
Chodzę od Kamila, tylko nie było Kamila, tylko dałam mu papiery. A co u ciebie, jak się czujesz? A w porządku, Licia. A co Bardzo fajna, kochani, zajebista przecena, to wam pokażę.
A, gdzie to tak?
Numer telefonu mamy chyba do pani. Zaraz tylko potwierdzę, dobrze?
Mhm.
Początek tylko powiem.
Jak widać w dzisiejszych czasach,
pięćset czternaście sto sześćdziesiąt sześć, tak?
tak, w dzisiejszych czasach ktoś może do ciebie podejść, grozić nożem, mówić, że ci wbije nóż w ten, ale policja twierdzi, że to w ogóle nic takiego i to ze mną jest problem.
Nie no, a to było co on robi.
Pan policjant twierdzi. Bardzo dobrze. No chyba na tym właśnie to polega. Pra, pan, pan jego pana.
Ja pani też mogę wytoczyć sprawę, pani pamięta o tym.
Ale a propos czego? A propos czego?
Upowszechniania wizerunku.
Mhm, to proszę. Niech pan odnajdzie ten wizerunek i wytoczy sprawę.
Nie ma sprawy. Nawet jak live jest puszczany, to mogę wytoczyć.
Mhm, dobrze. Ja myślę, że pan się powinien zająć porządnie robi- swoją pracą, a nie, a nie, a nie takimi małymi rzeczami.
W porządku. Jakimi?
Takimi, że ktoś mi groził.
Mi się, pieniądze, mi się pieniądze przydadzą z wygranej sprawy.
No... Oj, dobrze, o, w ogóle o czym pan mówi?
No pieniądze.
O czym w ogóle pan mówi? Człowiek mi grozi nożem, oni go puszczają, gdzie, gdzie pokazuje wideo, gdzie pokazuje...
To widziałem, jak wygląda sytuacja.
Ty kurwo! Jeszcze raz tego faka mi pokażesz, to ci kurwa transwestyto pierdolony Rafalala, to ci kurwa kosę wpierdolę zaraz w szyję, zrozumiałeś?
Słucha?
Wypierdalaj, bo ciebie za kark skręcę. Zrozumiałeś?
Weź kurwa, nie pod...
Pamiętasz mnie kurwa spod McDonalda? Nie nagrywałeś?
Weź odejdź ode mnie.
Kutafonie zasrany, jeszcze raz palca pokażę, kosę wpierdolę ci w szyję, kurwa. Frajerze jebany.
Ej, zadzwoń na policję.
Zadzwoń na policję. Policja wyrobiona na pewne tematy, jak widać. Wie kto, e, kto jest winny. Ten pan na jakiejś interwencji kiedyś u mnie był e, i e, stwierdził, że, e, że to ja jestem winna tej sytuacji, chociaż nawet nie obejrzał filmu, który przed chwilą właśnie wstawiłem, jak mężczyzna grozi mi nożem. Puścili go. Nie ma sprawy po prostu. Naćpany koleś, który lata i grozi nożem, zamiast zrobić test narkotykowy, zamiast cokolwiek zrobić. Na tym polega właśnie interwencja policji, tego pana, który mówi, że będzie walczył o odszkodowanie, bo na tym polega jego praca w tym momencie. Koleś wyzywa, koleś grozi nożem, koleś e, ubliża mi przy policjantach, a oni totalnie nie reagują, bo oni, te, on powiedział, że ja kiedyś jakieś dziecko oblałam kawą i że to ja jestem winna. I on, a, a ten policjant, tak, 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 pani, pani jest winna, bo pani zaczepia ludzi, gdzie kurwa siedzimy, tak? Gdzie on, gdzie on mnie rozpoznał, dostał jakiegoś kurwa wkurwu narkotykowego, bo to też jest ćpun. I po prostu on, on mnie atakuje, kurwa. A policja w tym, w tym, w tym kraju nic nie robi, nic. Koleś, który y, startuje mówić, wbije kosę w szyję, y, bo coś sobie kurwa ubzdurał, gdzie my siedzimy w środku, on na zewnątrz. No. I on podobno przez kurwa ścianę, szybę y, słyszał, że my coś o nim mówimy, to jest kurwa w ogóle niemożliwe. Słuchajcie, taki naćpany koleś, on odjeżdża. On odjeżdża kurwa sobie później samochodem, policja nie robi mu narkotestu, nie robi kurwa nic. No policja nic z tym nie robi. Ten koleś później w ogóle sięgał po ten nóż, on nim machał, a później jak przyjechała policja, to dał koledze i ten kolega odszedł z tym nożem. I ja pokazuję tej policji konkretnie nagranie, nagranie, on nie, ja mówię, ale on miał nóż, ale tego.
Oni nie chcieli tego oglądać. Nie będziemy tego oglądać.
Nie, nie będziemy tego oglądać. Pa, yy, I on o, o, o dziewczynce oblanej kawą, a to tak, tak, pamiętamy. <laughs> Kurwa.
Żeby nie nagrywać, nie udostępniać policjantów w sieci.
Mhm.
Nie wyrażam na to zgody, wie pani o tym.
Mhm.
Tego może nie ma.
Tak, jeszcze kompromituj policjantów, że powiedzieli, że żadnego noża nie ma.
Weź tylko... Dobrze, pan jest wolny.
Już?
Tak. Dobrze, na spokojnie.
Ty jesteś debilem, po chuj mi faka pokazywałeś, debilu.
Ty jesteś narkomanem.
Halo.
Pokazywała, pokazywała,
Dzień dobry.
Dzień dobry,
Dzień dobry
jeżeli już.
pan się
panu. On
Poka
uspokoił.
mi już drugi raz problemy próbuje zrobić.
Dobra, uspokoi się państwo.
Dobrze, pan odejdzie.
to jest osoba pod wpływem.
Pod jakim
Dobrze, państwo.
Groził mi przed chwilą.
wpływem?
O, już schowałeś nóż? Dobrze.
Proszę mnie sprawdzić. On jest, on jest, on jest debil.
Ja mam nagrany filmik.
Dobrze.
Proszę mnie sprawdzić.
Mam
Dobrze, na spokojnie.
Na spokojnie.
nagrany filmik.
On transmisję na żywo nagrywa, jak dziewczynki bije gimnazjalistki, a
Dobra.
Ale o czym ty w ogóle mówisz?
teraz... Jak to?
Nie
Ty Rafalala
My,
zasłania się, nie
jesteś,
policja, to
bije.
człowieku.
Ale nie bije.
wszystko wie, na spokojnie.
Ja mam film nagrany świadka.
Może jedna osoba mówić?
Ja specjalnie tu czekam.
Tak, ja wezwałam policję.
Dobrze, pani nie mówi, pan też nie mówi przy
Specjalnie na was czekam.
Weź odejdź ode mnie.
Kutafonie zasrany, jeszcze raz palca pokażę, kosę wpierdolę ci w szyję, kurwa. Frajerze jebany.
A to debil jest. No, debil.
Dobrze, na spokojnie.
Ty jesteś debilem, po chuj mi faka pokazywałeś, debilu.
Ty jesteś narkomanem.
Halo.
Pokazywała, pokazywała,
Dzień dobry.
Dzień dobry,
Dzień dobry
jeżeli już.
pan się
panu. On
Poka...
uspokoi.
mi już drugi raz problemy próbuje zrobić.
Dobra, uspokoi się państwo.
Dobrze, pan odejdzie.
To jest osoba pod wpływem.
Pod jakim
Dobrze, państwo.
Groził mi przed chwilą.
wpływem?
O, już schowałeś nóż? Dobrze.
Proszę mnie sprawdzić. On, on, jest, on jest debil.
Ja mam nagrany filmik.
Dobrze.
Proszę mnie sprawdzić.
Dobrze. Na spokojnie.
Mam nagrany filmik.
Na spokojnie.
Dobra. Transmisję na żywo nagrywa, jak dziewczynki bije gimnazjalistki, a teraz
Ale o czym ty w ogóle mówisz?
Dobrze.